Dobra, e, witamy was w którym trzecim już, nie? Trzeci już odcinek.
Jojo.
Że witam. Ja muszę zrobić sobie jedną rzecz, a mianowicie
No, także...
mówiąc
<clears throat> Odcinek trzeci.
wybuchowe.
Bomby kurwa naleci.
No nie no, ja myślałem, że ja od niego kupywałem, a ja mu wszystko chyba sprzedałem. Nie no, czekaj.
<laughs> Dobry jasior.
Coś mi tu nie pasuje. Nie mam ani jednej praktycznie broni, stary.
No, będzie sprzedaje.
No i dupa, bo już teraz nie odzyskam tego. Dobra, chuj.
Chuj bombki strzelił, kurwa.
Widziałeś taki ten? Szwagier. Widziałeś taki ten?
Co? Kurwa! Zblokowałem się do chuja.
Ty, bo ten prawie zdycha.
Kurwa, jeszcze mi się przy okazji zostało.
Ten tam przy murze.
Który?
A ja muszę coś wykombinować, bo ja, stary, nie mam ani broni, ani nic.
A mnie wyjebał.
Części metalowe. Kurwa mać, nic, a nic nie mam. Nóż, nie mam nic.
Kurwa, jeszcze się wywinął jebany.
Ty, on się palić praktycznie nie chce. Zaraz ci pomogę.
No, ja leżę, kurwa. On już prawie, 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 prawie zdycha, kurwa.
Ja wiem. Oho!
O kurwa, tutaj. Przepraszam, ale pani chciała operację plastyczną ponoć.
Nie ma tu kurwa ani jednej rurki.
O kurwa. Ale mnie zaskoczył, ty.
Super, ale ja nie mam broni, stary. To jest to. W tym jest problem cały. Dobra, jolo, otwieram to.
Czekaj, ten jeden wybuchnie.
Otwarłem! Pilnuj ich, żeby... Kurwa, podchodzi. Mam! Nice.
Kurwa mi wyjebał.
Dojebany kij.
Kurwa, ten ma kija, mam jakieś gówno, ty.
Dobra, zdupcamy stąd. Yy, idziemy do tej drugiej anteny. Dawaj.
Prowadź, kurwa.
Karim, co jeśli drugi przekaźnik będzie zepsuty?
Dawaj tu. Pa, ludzie Raisa.
O jebany. O kurwa, ściśnił mnie.
Dobrze, że bolało.
trzy, dwa, jeden.
Tamten leży. O kurwa. Myślałem, że cię podniosę już.
No ja też. No akurat, kurwa, zawraca kasa, ale chuj, już dobiegnę.
Ale chuj, ja też leżę. Leź, dawaj, dawaj, dawaj gibko. To mnie może zdążysz podnosić.
No ja se za ten czas <laughs> punkty umiejętności se wezmę. Będziesz walczyć z uzyskaniem, więc zdobywanie dostęp do nowego. Tak jest, poproszę. sześć sekund. cztery, trzy, dwa, jeden. Zdążyłeś, tak? Nie, nie zdążyłeś. No to trudno.
Kurwa, zaraz zdechnę, nie?
On czy ty?
Dobra, zdech.
No to jest różnica.
On. No ciul ci to było.
Zostaw mi skrzynkę, bo ty tych zamków nie potrafisz.
No skrzynka E.
A w szczególności to są te trudne zamki. Są łatwiejsze niż te w tych samochodach. Mam! Otwarte.
Kurwa, prawie otworzyłem.
Dawaj do mnie. Nóż i sakwa kolejna.
Biegnę, bo tam kurwa... Sakwa i kosa się przyda. Prawie otworzyłem, a skurwysyny mnie tutaj...
O nie, tu jest ich za dużo, nie ma sensu. <gasps> Policyjny. Dawaj, dawaj tutaj, bo ich nie ma za dużo. Bardzo trudny zamek. Byłem, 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 byłem. Mam! Za trzecim, czwartym tam razem. <gasps> Pistolet dziewięć milimetrów!
Kurwa, nóż.
Jak się opłaca te... Kurwa te. Wydupcaj. Wydupcaj ty tak samo. Ci zaraz z bani wyjebie. Dobra, bawisz się z nimi? To ja polecę do tego drugiego samochodu policyjnego. Dobra, tu już jest średni i za pierwszym razem się udało, bo był idealnie ustawiony ten. Dwa portfele mam. trzydzieści pięć, sto trzy, sto dziewięćdziesiąt.
Ja to sam.
Ta, no wiem, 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 bo one są najważniejsze w sumie.
Dobra, otwieraj kurwa apteczkowoza.
Dobra, jolo w to. Jeden otwarty. Dwie apteczki. Idę do drugiego.
Drugi otwarty. Jedna apteczka. E, tu jest ten. Chodź, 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 chodź. O, trafiłem. Kurwa, blisko. Mam. Tu dosłownie trzeba, kurwa, na milimetry. Pałka policyjna, amunicja do strzelby.
Kurwa młotek i kurwa amunicja chyba.
Dobra, czy jest tu coś jeszcze ciekawego? Tam jeszcze jeden ten stoi.
Nie wiem.
Dawaj.
Kurwa naprawki nie wiem.
Kurwa, jest żółty, ale jest otwarty.
Komu daj.
Dobra, lecimy do tej stacji. Tu nie ma, tu nie ma. O kurwa, jebany biegacz. Tam, biegnę, biegnę.
Biegnij, pierdol to. Kurwa. Nogę sobie złamałem, jest, mam jeden H P, nie?
Co ty gadasz? Czekaj! Pist. Oho! Wkurwiły się!
Oho.
Dobra, spierdalamy, stary. A bo to jest ta antena, którą myśmy już odblokowali. Dobra. Tutaj jest wejście.
Karin, jestem przy drugiej antenie.
Tędy.
Płot jest pod prądem. Chyba ktoś jest w środku.
Nie, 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 tędy, tędy, tędy.
Ty, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Tamtędy.
Właśnie wiedziałem, że to po skałach.
Czego kurwa chce?
Twojej starej, kurwa.
Dobra. Dawaj do mnie.
Ja już idę.
Muszę się wspiąć na wieżę.
Na jakiego wała chcesz to robić?
Rais mi to zlecił.
Rais? Nie wyglądasz na kogoś od niego.
Jak sobie chcesz, dam znać Raisowi, że nie chciałeś mnie przepuścić.
Co? Kuźwa, nie, nic z tych rzeczy. Chcesz na górę? Ej, idź, idź.
Dobra.
Ja już dłużej nie mogę.
Jakaś dwururka.
Weź, że japę zamknij, co?
W dupie mam, że ktoś słyszy.
Christo, co się z tobą dzieje? Chcemy zostać wśród żywych.
Tato, to są mordercy.
To mordercy.
Kurwa, czekaj.
No, pracujemy dla nich. Jesteśmy przez to bezpieczni.
Jak to się nazywało, bo nie pamiętam.
Za dużo myślisz, jadaczko, Christo.
Tędy nie, tędy nie, tutaj.
Używać łba, albo nas obu tu pozabija.
Wiesz co, ja się tutaj tym zajmę. Idź pod zrzut. No takie niebieskie, co ty nie widzisz, kurwa?
Gdzie jest rzut? Widzę, kurwa, ale muszę teraz wleźć, nie? A chuj tam, ale jebłem. Jak hanka w kartony.
Ta.
To niebieska ta?
Bo te zrzuty dużo nam dają potem do expa też.
Mam nadzieję, że warto było się wspinać.
O kurwa. Dobra, zbiegłem.
No nie.
Chyba kurwa moja, to?
Uff.
Ja z wami kurwa też nie.
Co ty mówisz tam?
Kurwa, rzucają skurwysyny. Ciężko będzie.
Ja pierdolę.
Kurwa, wyjebałem się. Kurwa, z rozjebanymi brońmi to ciężko, kurwa.
No to żeś normalnie dojebał i ukradli nam zrzut.
Kurwa, No kurwa, ty to nie moja wina, że kurwa zginąłem, ty.
Dobra, i siup.
Przekaźnik jest w porządku. Oby było warto. Hej, Karim, drugi przekaźnik już podłączony. Czy wszystko działa? Słyszysz mnie?
Głośno i wyraźnie. Dobra robota. Wiesz, jak wrócić, nie?
No wiem.
Dobra, wracamy do Raisa. Dawaj.
Sekunda. Dobra, zbiegnę w twoją stronę.
Dobra. Nie muszę czekać, nie? Poradzisz se.
No to blisko jestem, to jest.
A jak?
Twoja robota, co nie?
Rahim?
Anteny. Brecken mi mówi. Sygnał mamy teraz mocny jak skur... Bardzo mocny. Dobra robota, ziom.
Dobra, może zaskakiwać.
Pomogłeś wszystkim, a zwłaszcza Zirowi i Camdenowi. Teraz słyszą cię bez trzasków pierwszy raz od... No chyba w ogóle pierwszy raz. Widzimy się w wieży.
A bo to najwyżej jak będziesz jeszcze daleko, to się tepniesz, nie? Dobra, już jestem pod y, chatą Raisa.
Hej, Crane, jeśli masz chwilę, to chciałbym połączyć cię z kimś, kto bardzo chce z tobą pogadać.
Chyba niedaleko jestem.
Czy to Kyle Crane?
A kto pyta?
Mam na imię Troy. Przewodzę niewielkiej grupie ocalałych z Sektora Zero.
Nice.
Mówimy o sobie Żar. Sektor Zero jest kompletnie odcięty.
Dobra.
Crane, zanim przywróciłeś łączność radiową, nie wiedzieliśmy nawet, czy ktokolwiek inny w mieście pozostał przy życiu.
Przytrzymaj se tam B.
Chciałam tylko
Ja jestem
Dobra.
powiedzieć, że jesteśmy bardzo wdzięczni.
blisko.
Dałeś nam nadzieję.
Cieszę.
Już siedemnaście minut.
Wypierdalać, kurwy syny.
Wiedz.
Trzy odcinki na zapas? Nie ma źle. To co, jutro następne? <laughs> Co?
Jestem, kurwa. No raczej tak, bo co tu kurwa innego robić, nie widzowie, kurwa,
<laughs>
Zadanie wykonane.
dla was kurwa się poświęcę,
Teraz tylko...
Szybka kimka, potem i lecimy dalej.
kurwa. Tak, i majestyczek, kurwa, i w ogóle.
Dobra. To lecimy.
Nieźle, nie tylko zrobiłeś to, co zlecił ci Karim, udało ci się też wrócić w jednym kawałku. Brawo!
Dostanę teraz antyzynę?
Kurwa, no kurwa.
Wydawało ci się, że to mi wystarczy? Masz jeszcze sporo do udowodnienia.
Słuchaj, naprawdę potrzebujemy leku. Daj mi go teraz, a ja wrócę i zrobię, co zechcesz.
Dostaniesz antyzynę wtedy, kiedy ja powiem, ani sekundy wcześniej. Powinieneś jednak wiedzieć, że jestem rozsądny. Zrób to, o co cię proszę, a dam ci nie jedną, a dwie skrzynie antyzyny.
Dobra, niech będzie. Co mam zrobić?
Ta robota różni się trochę od zabawy z antenami. Będzie ona wymagać trochę więcej perswazji, umiejętności narzucenia swojej woli, tworzenia własnych zasad. To sprawia, że jesteś mężczyzną. Czy jesteś panem swojego losu, Crane? Czy też jesteś tylko czyjąś kukiełką? Wydaje mi się, że znam odpowiedź. Pogadaj z Karimem, zobaczę, czy warto tracić na ciebie czas.
Dobra.
Dobra, to lecimy do tego debila tu.
Zabić zarażonego członka rodziny. A, przyjacielu, Rais cię lubi. Widać to.
Ta, a po czym?
Bo wciąż jesteś pośród żywych. Zadanie, które mam dla ciebie, jest banalne. Musisz tylko odebrać kilka paczek z paru pobliskich osiedli.
Których konkretnie?
Pierwsze to warsztat Jafara. Jest na wschód stąd.
Dobra, zrobimy chyba te paczki i na dzisiaj koniec.
Też będą chętni do współpracy. Potrafisz chyba być przekonujący, co?
No, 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 no,
W sensie, chodzi mi o nagrywanie.
no, no.
Bo później wystartujemy z live'em.
Chcesz do nas przystać? Bez ja.
Co ty na to?
Nie wytrzymasz pięciu minut.
No i nice.
Zdałoby się.
Idziesz to kurwa na mnie. Mhm.
Kurwa, sprzedawałem kurwa lajkoniki.
Dobra, są chyba cztery albo...
Albo, a, albo w sumie możemy to kurwa zakończyć, nie?
Nie.
I zacząć kurwa to.
No ale masz dopiero dwadzieścia minut.
Eee, to, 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 to,
No albo w sumie masz rację. Dobra. Będzie taki krótszy odcinek.
to. Kurwa, to
I tak dużo nagraliśmy dzisiaj, także widzimy się w następnym odcinku.
nie lepiej. Tak.
Do zobaczenia.
W tym odcinku. Elo.